Dobra, co jak co, ale zajebista jest piasta. Zajebista na serio piasta to jest. Yy, przedtem jest, była taka, o proszę, teraz jest taka. Już tutaj tą śrubę przykręcamy, to muszę już klucza wziąć. Odkręcamy tą piastę i będzie jeżdżone. Mam tutaj setkę paliwo, żeby dla testów jak z turbem będzie chodzić setka, a jak będzie jeszcze chodzić etanol, chyba S sto wezmę, a nie dziewięć pięć, bo i tak mam tutaj setkę i setkę to jeszcze zmieszam, żeby było dobra, żeby jakieś było smarowanie benzyną, ok? Bo E sto to trochę zniszczy mi cylinder, ewentualnie wezmę do dwusuwów olej. To będzie też ciekawe. Krótkie wytłumaczenie, o co mi chodziło z E osiemdziesiąt pięć i E sto. E osiemdziesiąt pięć to sama nazwa wskazuje, E, czyli etanol, osiemdziesiąt pięć, czyli osiemdziesiąt pięć procent zawartości etanolu w tym paliwie, reszta to jest benzyna, bo etanol ma bardzo słabe właściwości smarujące, a benzyna ma o wiele lepsze. I E sto to jest sto procent zawartości etanolu. Minusy, przechodzimy na plusy. Plusy to jest takie coś, że można dowalić więcej zapłonu i boostu, ponieważ etanol ma powyżej stu dziesięciu oktanów i to jest bardzo dobre paliwo do takiego sportu, bo jeszcze przy spalaniu chłodzi cylinder i to jest bardzo fajne, jak ma się chodzenie niezbyt wydajne. Chyba to była siedemnastka. Dobra, bierzemy osiemnastkę. O cię chuj, ty, dwadzieścia cztery! Zapomniał już? Nie no, dwadzieścia, dwadzieścia cztery czy dwadzieścia trzy to jest dobra. dwadzieścia trzy jest dobra. Taki, a, dwadzieścia dwa bardziej. Taki kurwa ze mnie mechanik, że pierdolę się z tymi kluczami. Bierzemy dwuelta, dwuelta, duelta. Dobra. Duelta, duelta, kurwa. Jeb, kurwa. Nie mam spinki tej, kurwa. O, ale idealnie będzie ta zawleczka, znaczy. A ciekawe jak się kręci. O, ale opornie. Mm, zajebiście. Bo ta kurwa, to patrzcie, o, patrzcie. A. Słychać nawet. No trzy, te, trzy, to, to trzy, ale... Szumią. A to, to ciężko idzie. Patrzcie, mamy palec, patrzcie. Z całych siły, kurwa, go trzymam. Kurwa, aż boli. Ciężko. No kurwa, okopny nawet to. Taka się kurwa ruszyła. Odkręcamy tu i układamy i kurwa będziemy upalać!
Spróbuję jak najszybciej wytłumaczyć o metanolu. Metanol to jest bardzo podobne paliwo do etanolu, ale cięższe do wyprodukowania i jest o wiele droższe. Te paliwo się używa głównie w motorach żużlowych. Metanol ma mniejszą wartość opałową, ma mniej cetanów, ale za to ma więcej o cztery oktanów. Ma większą zawartość tlenu, czyli po prostu troszkę lepszy, ale gorsze skutki na cylinder. Jest po prostu szybciej się ten cylinder zużywa, bo wytwarza jakieś kwasy, no chyba mrówkowe, jakieś inne i to się wgryza w metal i szybko bardzo psuje cylinder. Metanol przy spalaniu produkuje dalej te C O dwa, ale przy tym jeszcze etanol robi i wytwarza kwas chlebowy. Nie no, a tak na serio to po prostu wytwarza parę wodną. Yy, nie tą, tylko tą. Dobra. Pokażę wam, jak wymieszać na tutaj soczku, bo ma litr, więc łatwiej to jest. Jak wymieszać etanol z benzyną, żeby było osiemdziesiąt pięć. Stawiam kamerę i kurwa nagrywamy. Dobra, na pierwszy strzał bierzemy benzynkę, ponieważ jest jej mniej. Łatwiej będzie to ogarnąć. Kurwa. Szczerze to jest gdzieś z piętnaście procent, czyli sto pięćdziesiąt mililitrów. To jest łatwy przelicznik, no osiemdziesiąt pięć procent etanolu i reszta to jest benzyna. No dojemy teraz set, no to jest setka, to więc ma jeszcze piętnaście, to nie będzie osiemdziesiąt pięć, będzie gdzieś z dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt pięć. Dobra, teraz etanol. Mniej więcej mamy teraz osiemdziesiąt pięć, najlepiej z miarką to robić, bo nie mam miarki, ale to ma litr. Ja myślę, że to ma teraz z osiemset mililitrów, to więc będzie gdzieś dziewięć E osiemdziesiąt pięć, bo zalałem to setką. Więc tak wygląda E osiemdziesiąt pięć. Jeszcze pomieszajmy. Dobra, jak pachnie. Kurde, to nie pachnie benzyną. Bardziej etanolem. Takim, tak bardziej taką wódką. Pomieszajmy czymś, żeby było wszystko tutaj dokładnie wymieszane. Ale szybko schnie. O kurwa. Heh.
Dobra, E osiemdziesiąt pięć. Etanol, etanolek. E, to jest, mam tu etanol za pięćdziesiąt złotych, dziewięćdziesiąt sześć procent. To nie musi być czysty etanol, może być brudny. Brudny to jest etanol, który nie możesz wypić, temu nazywa się brudny. Nie musicie szukać czystego. Kurwa, to jest jabłkowy sto procent. Pamiętajcie, jabłkowy sto procent. To jest soczek. Lekko postał, temu zmienił barwę, ale jabłkowy sto procent. Nawet czuć, że trochę spostał, bo alkoholem daje. No, etanolem. Więc tak to wygląda. Etanol i benzynka. I E osiemdziesiąt pięć. Etanol jak zalejecie, to będzie E sto. Ja tam wam wytłumaczyłem, jak to działa. Z E, czyli etanol, sto, czyli sto procent etanolu. Dobra, odkręcamy. O, oderwało się. Dobra, mniejsza o to. Żeby nie wylać, żeby nie wylać. Puste. Jabłko sto procent. A, i paliwo trzeba wymieszać. Wtedy, kiedy ma się jeszcze inne jakieś paliwo w baku.
Za oknem deszcz, a u mnie ona, ona u mnie jest. Jej głos lśnią, a usta śmieją się. A we mnie smutek, żal i wielki gniew. Jej serce ciągle stara się pocieszyć je.